Osób zadało mi ostatnio pytanie, skąd nazwa mojej firmy doradczej, czyli Red Herring, co w tłumaczeniu znaczy czerwony śledź. Dzisiaj o tym Państwu opowiem. Nazywam się Tomasz Jakowiecki, jestem założycielem firmy doradczej, która właśnie tak się nazywa, czyli Red Herring, gdzie zajmujemy się pomaganiem przedsiębiorcom w dobrej sprzedaży ich firmy. Skąd w ogóle Red Herring? Co to znaczy Red Herring? Red Herring w tłumaczeniu znaczy czerwony śledź. Oczywiście pytanie jest, skąd czerwony śledź? W dawnej Anglii i zresztą dzisiaj również bardzo popularne są polowania na lisy. W trakcie tych polowań wykorzystuje się psy, które tropią lisy i w ten sposób pomagają myśliwym w znalezieniu ich i zidentyfikowaniu. No i kiedyś w związku z tym, że te psy muszą być w jakiś sposób tresowane, tak żeby nie gubić tego oryginalnego tropu, ktoś wpadł na pomysł, żeby używać do rozpraszania tych psów, po to, żeby je nauczyć, że jednak ten pierwszy trop jest ważny, żeby do niego wracać, do rozpraszania, do szkolenia psów zaczęto używać wędzonego śledzia, który przyjmuje czerwoną barwę i po prostu na drodze, którą te psy miały biec, te, które miały się uczyć, po prostu przeciągano tym czerwonym śledziem tym wędzonym <laughs> czerwonym śledziem po ich drodze w taki sposób, żeby te psy po prostu wybijały się z rytmu, ale jednak żeby je szkolić, żeby powracały do tego oryginalnego tropu. No i tak się przyjęło, że określeniem red herring nazywa się po prostu fałszywy trop. I dzisiaj w angielskich idiomach i w ogóle w takich określeniach red herring to znaczy fałszywy trop. Skąd nazwa firmy Red Herring? Dlaczego Red Herring do tego typu działalności doradczej, jaką my się zajmujemy, czyli sprzedaż firm? No, dosyć ważnym elementem w całej tej operacji, czyli w transakcji sprzedaży firmy, jest oczywiście znalezienie potencjalnych nabywców i, uwaga, wynegocjowanie z nimi odpowiednich warunków. Przyjęło się, że red herring to jest takie określenie techniki negocjacyjnej, która polega na odwróceniu uwagi od tych istotnych, od naprawdę istotnych dla nas kwestii i takie skupienie się na tym właśnie fałszywym tropie, żeby trochę drugą stronę zmylić, żeby ona tym drugim, tym fałszywym tropem po prostu poszła. Tak się składa, że to jest może nie jedna z moich ulubionych technik negocjacyjnych, ale na pewno taka, która bardzo mi się po prostu podoba w założeniu, a poza tym spodobała mi się bardzo nazwa Red Herring i dlatego postanowiłem nazwać w ten sposób moją firmę doradczą. Oczywiście Red Herring brzmi dużo bardziej interesująco i ciekawie niż czerwony śledź, więc zostałem przy anglojęzycznym określeniu Red Herring.
To taka ciekawostka dzisiaj, którą chciałem się z Państwem podzielić, bo kilka osób po prostu mnie zapytało, skąd Red Herring, więc teraz już Państwo wiecie. Tak na całkiem poważnie to piszemy na naszej stronie internetowej redherring.pl całkiem interesujący blog na temat fuzji i przejęć i tego, w jaki sposób sprzedać firmę, jak to dobrze zrobić, jak się tym dobrze zająć. Informacjami dzielimy się również na stronie, na profilu LinkedIn i na YouTubie. Znajduje się tam kilka nagrań lub nawet i więcej dotyczących fuzji i przejęć. Dziękuję bardzo.